Na pewno boli taka porażka jak w dzisiejszym meczu. Zaczęliśmy źle na początku, nie, nie staraliśmy się utrzymać przy piłce, a takie były założenia. Chowaliśmy się i stąd się wzięły sytuacje dla Przeboju na początku, chociaż nie wykorzystali tego. Potem e, próbowaliśmy już wrócić do swojej gry i padła bramka dla gospodarzy, bardzo kontrowersyjna. Moim zdaniem nie powinna być uznana, ponieważ zawodnik sobie złapał piłkę w ręce, rzucił pod nogi i, i strzelił na bramkę. I tak padła pierwsza bramka dla, dla Przeboju. Natomiast w drugiej połowie już zaczęliśmy zdecydowanie agresywnie, zaczęliśmy stwarzać sobie sytuacje bramkowe. I nieszczęście zaczęło się raz od naszego rzutu wolnego, gdzie poszła kontrabramka dla, dla przeciwnika, no karygodne zagranie naszego zawodnika i potem od decyzji sędziego. No, tak, tak nie można sędziować meczy ligowych, się nie, nie, nie sędziuje nawet na poziomie A-klasy. Także no, uważam, że w dużej mierze sędzia pomógł tutaj drużynie Przeboju w, w odniesieniu zwycięstwa w tym meczu.